Osiedle Bohaterów Września 2, klatka numer 1. I wymienili tutaj. Jest kolejny ZEMM. Rok produkcji 2024. Osiedle Bohaterów Września 2, klatka numer 1, Spółdzielnia Mieszkaniowa Oświecenia. I wymienili tutaj osiedlówkę z przedziałem meblowym. Była. Dźwig uruchomiono w grudniu. ZEMM w niepełnym pakiecie, nie gadający, bez muzyczki. Jak to tak? Jest to typowy blaszak. Sama blacha tutaj, nic więcej. Dzięki za obejrzenie.